Czytam ponad 100 książek rocznie i wiem, że dobry czytnik potrafi zrobić ogromną różnicę. Więc jeśli szukasz pierwszego czytnika książek albo myślisz o przesiadce na nowszy model, to ten filmik może Ci się przydać. Przez ostatnie kilka tygodni porównywałem dwa modele Inkbooków. Starszy Calypso, którego używałem przez dobrych kilkanaście miesięcy, oraz najnowszy model Solaris. I oto wnioski.
Z zewnątrz są podobne, ale Solaris ma lepiej doświetlony ekran, nowe przyciski i co ważne, działa szybciej.
Otwieranie książek, przerzucanie stron, zmiana aplikacji, jest mniej czekania, a więcej czytania.
Solaris obsługuje masę aplikacji, takich jak Storytel, Audioteka czy Empik Go.
Ja przetestowałem na tyle, żeby powiedzieć Wam, że ta integralność działa i to naprawdę funkcjonuje, ale nie zagłębiałem się też jakoś bardzo, bo te aplikacje nie są dla mnie w czytniku istotne. Ciekawostką są te nowe przyciski naciskowe z boku i na dole, które służą na przykład do przechodzenia na ekran główny albo do przerzucania stron. Można też standardowo przerzucać strony po prostu dotykając ekranu i ja wolę mimo wszystko taką opcję. Tutaj w porównaniu do poprzedniej wersji czytnika, a więc Calypso, zdecydowana poprawa szybkości, wydajności działania. Jest to przeskok, który od razu odczujecie, przesiadając się z poprzedniego modelu. InkBook w Solarisie deklaruje czas pracy baterii nawet do 4 tygodni. Tutaj o tym w ogóle nie było mowy. Tutaj jest dużo lepiej, ale nie oszukujmy się, jeżeli korzystacie z czytnika dużo, często i gęsto, to nie ma na to szans. I jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z czytnikami książek, to Solaris będzie dobrym, bezpiecznym wyborem, a jeżeli masz starszy model, to na pewno poczujesz przeskok w szybkości działania. Dla mnie nie są istotne jakieś bariery. Czytnik ma służyć do sprawnego, komfortowego czytania książek i z tego Solaris wywiązuje się naprawdę bardzo dobrze. Dajcie znać, z czego wy korzystacie, co najbardziej dla Was się liczy, czy jest to bateria, podświetlenie, czy aplikacje, i dzięki za obejrzenie tego filmiku do końca.